Siemanko ludziska, w dzisiejszym odcinku wytłumaczę wam, dlaczego rolek w wariatorze się nie miesza oraz dlaczego się nie zakłada trzech rolek zamiast sześciu o podwójnej gramaturze, także zapraszam. Najpierw musimy sobie wytłumaczyć w sumie, jak działa wariator, to wiecie, rolki po prostu pod wpływem obrotów silnika, wału korbowego są coraz cięższe i chcą uciec na zewnątrz, ponieważ nie są w osi, tylko są przesunięte od centralnej osi wału i będą uciekać coraz bardziej. To stwarza coraz większą siłę odśrodkową, którą musi zatrzymać sprężyna, a jak wiecie, twardość sprężyny ma kluczowe znaczenie dla rolek. I żeby zaoszczędzić, niektórzy wsadzają trzy rolki, na przykład siedmiogramowe, tak jak ja teraz mam, i wiedzą, że mają kupić rolki trzy i pół grama, gdy napęd dobrze działa. Ale tutaj jest pułapka, którą niedawno zauważyłem, ponieważ sześć rolek ma tarcie większe niż trzy rolki, a to tarcie właśnie przekłada się, jak one będą wchodzić i jak one będą schodzić. Czyli zobaczycie, tutaj są rolki teraz siedmiogramowe i ja założę rolki sześć rolek trzy i pół gramowych i ten skuter będzie bardziej mułowaty niż na tych trzech siedmiogramowych. A dlaczego się nie miesza rolek, na przykład trzy gramy z sześcioma gramami i wtedy nam wychodzi, czekajcie, dziewięć podzielić na pół, cztery i pół grama? Dlatego iż trzy gramowe będą później wchodzić, będą słabiej wywierać siłę, a dziewięciogramowe czy tam sześciogramowe będą mocniejszą siłę wywierać i to nie będzie współgrać ze sobą i to ma się nijak do tego, co osiągniemy w rezultacie. Dobra, teraz mam rolki siedmiogramowe. Pojedziemy sobie do tego drzewka, nawrócimy i pojedziemy do końca i zobaczycie, jaka będzie prędkość maksymalna, jak będzie sobie chodził na obrotach. Od tego drzewka będziemy startować. Gaz od razu do oporu i jedziemy do tamtych drzewek. Niecałe sześćdziesiąt było, ok. pięćdziesiąt pięć niecałe. I teraz wymienimy na rolki trzy i pół grama. Tu mój odchudzony wariator. Włączamy wagę.
Panie, będzie to widać. siedem, siedem, siedem. Czyli wiecie, że były siedmiogramowe. Tutaj mam rolki trzy i pół grama, także je sobie założymy do wariatora. Ok, mamy je założone. Wkładamy na miejsce ślizgi. Wow. Paseczek już wszedł na swoje miejsce i odtąd sobie pojedziemy. pięćdziesiąt pięć niecałe. Niecałe pięćdziesiąt. Więc widzicie, jest różnica. Niektóre z tych rolek sprzedawane na Allegro nie są trzy i pół gramowe, są czterogramowe. Więc jeśli chcecie o tej gramaturze kupić rolki, to musicie udać się do sklepu z wagą jubilerską i sprawdzić, czy faktycznie mają trzy i pół gram, czy nie mają cztery gram. Więc widzicie, trzy rolki, a sześć rolek nijak ma się w rzeczywistości. W tym momencie zmieszamy sobie rolki. Ktoś się może doczepić, że kluczem dynamometrycznym nie dokręcam. Kurde, ja nie mam tyle czasu, wiecie? To jest moje, jak mi się odkręci, to mi się odkręci. Sam se w trasie dokręcę, tak? Okej, wkładam z powrotem te roleczki. Tutaj mamy rolki pięciogramowe. Żeby wam to udowodnić. cztery dziewięć siedem, cztery dziewięć sześć. One są używane, nie? Ale pięciogramowe, wiecie, tam zero przecinek dwa grama nie robi tak dużej różnicy, nie? Okej. Dobra, i to samo. pięćdziesiąt dwa gdzieś około.
czterdzieści sześć. Ok, i teraz zmieszamy sobie rolki czterogramowe z sześcioma gramami. Czwórka, szóstka. I cztery i sześć gram tutaj mam rolki, nie? I teraz tak. cztery, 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 sześć, sześć, sześć. Na przemian, nie? cztery, sześć, cztery, sześć, cztery, sześć. Ale tak nie róbcie tego. Zaraz zobaczycie dlaczego. Kiedyś tak robiłem, jak byłem młody, jeszcze niedoświadczony. Na tak małej różnicy to może być naprawdę nie tak wyczuwalne, a gdybyście zmieszali już, nie wiem, dwunastogramowe z czteroma, z czteroma gramami i się tym sugerowali i później kupili te właściwe sześć rolek, no to będziecie mieli zupełnie inne odczucia. Ok, nie wiem, czy to będzie wyczuwalna różnica, no ale zobaczymy. pięćdziesiąt dwa. To chyba wiecie co? Nie będzie na tyle wyczuwalna różnica. pięćdziesiąt niecałe. To jest za mała różnica chyba, wiecie? No kurde, bym musiał kupić rolki, ale to jest pieniądze, tak? Słuchajcie, ja nie mam tyle pieniędzy, żeby wszystko kupować i testować, nie?